Co jest groźniejsze w internecie? Fake newsy czy brak informacji?
Raczej fake newsy, ponieważ one wprowadzają nas w błąd i może się tak zdarzyć, że w fake news uwierzymy. Brak informacji skłania nas raczej do tego, żeby zastanowić się nad danym tematem, żeby szukać informacji w rzetelnych źródłach, żeby ją weryfikować powtórnie, a fake news może nas tak czasem złapać, zaskoczyć i przekonać do tego, żeby uwierzyć w coś, co nie powinniśmy wierzyć.
Zdecydowanie fake newsy. Brak informacji powoduje, że sami jej szukamy, natomiast fake newsy wprowadzają w błąd i sieją totalny zamęt.
Myślę, że zdecydowanie brak informacji, ponieważ fake newsy czytają ludzie, którzy zwyczajnie nie mają co robić ze swoim życiem i śledzą totalne pierdoły, a brak informacji powoduje brak świadomości ludzi do tego, co się dzieje dookoła nich, co świetnie pokazał wczoraj zespół Massive Attack na swoim koncercie.
Moim zdaniem jest to brak informacji, ponieważ fake newsy można zweryfikować, a brak informacji, no trzeba to jednak znaleźć, więc jednak ta weryfikacja jest istotniejsza.
Tak, dla mnie fake newsy są na pewno groźniejsze. Z mojej perspektywy, jak widzę na przykład na Instagramie albo na TikToku, że ktoś się rozstał z jakąś celebrytką albo celebrytem, to czasami to nie jest prawda i naprawdę można zaszkodzić sobie, ale też innym, bo no jednak fake newsy są bardzo łatwe do rozprzestrzeniania się i widzę to w koleżankach moich czy właśnie innych publicznych figurach, więc na pewno to jest groźniejsze niż brak tej informacji, bo jednak to jest nadal informacja i nadal my to ją zdobywamy.